Czekałam. Jeszcze mrok, lecz rozednieje. Ciężko, trudno, lecz doczekam brzasku. I czytałam, naiwna, z nadzieją, czarny stempel z napisem Ostaszków.
Tylko jak pamiętam, Wigilię Bożego Narodzenia wydobywał z jakiegoś sekretnego ukrycia paczuszkę z kilkoma listami, kartkami od ojca swojego z Ostaszkowa. Czytał łamiącym się głosem te listy, pozwalał nam dotknąć. To były takie wyjątkowe i niezapomniane chwile.